Witam wszystkich serdecznie. Podczas tego filmu zostaną przedstawione najważniejsze właściwości dotyczące berylu oraz jego związków. Beryl znajduje się w drugiej grupie oraz drugim okresie układu okresowego pierwiastków. Jest on toksyczny. Naturalnie występuje w minerałach takich jak szmaragd i z racji tego, że konfiguracja elektronowa berylu wygląda w ten sposób. W atomach tego pierwiastka znajdują się 4 elektrony i 2 elektrony są to elektrony walencyjne. Beryl będzie tworzył związki, w których będzie na drugim stopniu utlenienia. W takich charakterystycznych reakcjach, w których beryl będzie brał lub nie będzie brał udziału, są to reakcje z kwasem azotowym, ponieważ tutaj nie będzie roztwarzania berylu. Dodatkowo beryl nie będzie reagował z wodą, natomiast z tlenem będzie tworzył tlenek berylu, w którym to beryl będzie na plus drugim stopniu utlenienia, natomiast tlen na minus drugim stopniu utlenienia. Tlenek berylu, podobnie jak sam beryl, nie będzie reagował z wodą. Ma to związek właśnie z amfoterycznymi właściwościami tlenku berylu, samego berylu oraz wodorotlenku berylu, dzięki którym beryl, wodorotlenek berylu oraz tlenek berylu w reakcjach z zasadami będą tworzyć kompleksowe sole. W tym wypadku będziemy mieć reakcję berylu z zasadą sodową i teraz będzie powstawała sól kompleksowa o nazwie tetrahydroksoberylan sodu. Beryl z kwasami będzie tworzył odpowiednie sole. W tym przypadku z kwasem solnym będzie powstawał chlorek berylu, w którym to wiązania będą wykazywały charakter kowalencyjny. Także w reakcji tlenku berylu z zasadą sodową będzie powstawała odpowiednia sól kompleksowa o nazwie tetrahydroksoberylan sodu. Podobnie będzie miało to miejsce w przypadku reakcji tlenku berylu z kwasem, na przykład z kwasem solnym, będzie powstawał chlorek berylu i woda. W przypadku reakcji wodorotlenku berylu z zasadą sodową będziemy mieć podobne produkty reakcji, tylko teraz powstanie sama sól kompleksowa tetrahydroksoberylan sodu.